Siemanko, witam, witam. No, chcę wam, chcę wam zapowiedzieć, jutro o godzinie chyba szesnastej będzie, będzie wywiad, y, konfrontacja, że tak powiem, wywiad y, w kryminalnej Polsce. Będzie Goebbels i będę ja. Będę zadawał mu py- pytania, jak również redaktor. Y, No przede wszystkim zapytam go się, bo to jest ten gościu, który chciał zamawiać pyzy, tak? A, a przyjechał na spotkanie ze schabowym, wegetą. No to kurde, ja się go pytam, a skąd ty miałeś mięso? <laughs> Do, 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 do tego wszystkiego. Bardzo fajny, że tak powiem, przepis. Schabowego z wegetą. No po, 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 no polecam, <laughs> polecam, jak, jak ktoś chce sobie obrzydzić schabowego. Teraz tak, tutaj znowu mi przysłali e, jakieś wyrywki książki, jak to mięsne, nie wiem, później przeczytam, jak to mięsny tam opisuje, że e, obijany był Żyrardów, <laughs> kurde, i, i okolice, i, i chyba coś tam pewnie i mnie tam gdzieś obijali, kiełbasa z masą. Po pierwsze, ty kmiotku, kurde, mięsny. Jeżeli, jeżeli to były czasy Wojtka, kurde, i, i obijania, obijania niby Żyrardowa, to ci powiem jedno, na milion procent ja daję słowo honoru, że nigdy Wojtek do Żyrardowa nie jeździł, żeby tam kogoś oprawiać, to jest po pierwsze. Po drugie, ty śmieciu miałeś ile, dziesięć lat? Jak to był osiemdziesiąty czwarty, piąty, szósty rok, no nie wiem, jak już nawet pod dziewięćdziesiąty podchodziło, to dalej byłeś, kurwa, szczylem, którym mogłeś tylko, tak jak, tak jak powiedziałeś, że trzymałeś Warszawę, ale za jajca. Tyle ci mogę powiedzieć. I, i powielasz znowu, kurwa, te, te brednie tego, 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 tego yy, ma, ma swojego szefuncia masy. Więc ja ci powiem jedno, Żyrardowiak, Żyrardowiaków się bało Pruszków i dobrze o tym, kurwa, wiesz. Zresztą możesz się zapytać, bo tam przecież mieszka jeden z Pruszkowskich yy, w tym, w Międzyborowie chyba. Yy, także, także możesz, możesz zapytać, czy coś takiego było. Zresztą dawaj ty kmiotku, jest parasol, jest Waniek, wyszedł twój, kurwa, wspólnik, kurwa, yy, ten Słowik i dawaj mi tutaj, yy, rób nim wywiad, bo, bo dalej ci mówię, nie, nie chcę nawet już tu ci cisnąć, śmieciu jeden, ale jak skoro on powiedział, że mi ubliżał, to, to, to tak samo on będzie pociśnięty, więc teraz ty musisz to udowodnić, bo, bo tobie to już i tak tyle masz wbitych ptaków w dupę, jak stąd do Hamburga, ty kmiocie jeden. Dalej kłamiesz, dalej oszukujesz ludzi. Po co? Dawaj, no kurde, jak ty zawsze tak mówisz merytorycznie, merytorycznie. No więc ja mówię, jest, yy, to jest twój wspólnik, yy, Słowik, Andrzej. Więc dawaj, yy, wyjaśnij, wyjaśnij z nim, yy, kiedy mi ubliżał, kiedy mnie pobił w więzieniu i, i, i w którym miejscu, bo, bo to, to jest istotne. A, ale jeżeli kłamiesz, no to ja to wiem, że kłamiesz, to się <laughs> przyznaj tym swoim, kurwa, wielbicielom i tyle. Także widzisz, jest, jest, mówię, jest parasol, dawaj wywiad z nim. No nie, nie ma problemu, no kto tam, kto tam mnie tam obijał, to dawać, no. To, to, to nie ma, nie ma, nie ma ten. Będę chciał, nie, ja już mnie wkurzasz, nawet z kotletem zrobię wywiad i, i znaczy wywiad, może nie wywiad, może nie, bo on nie będzie chciał występować.
Ale zapytamy się, mimo że były scysje między nami, ale nigdy nie doszło do awantury, kurwa, wyłotrze. I czemu ty, kurwa, non stop kłamiesz? No czy ty jesteś, jesteś tak, kurwa, malutki, maluczki. I dobra, do której szkoły jeszcze nie uzgodniliście, właśnie wrócę do, do ciebie i ty kłamczuszku, co, że, co cię babcia zostawiła na Wileńskim i, i dziabnęli ten koszyk z jajkami i na, na, i na szmulkach wylądowałeś. To powiedz, do której szkoły chodziłeś i, i, i dlaczego się z Żydem nie znałeś od, od młodych lat. <laughs> Bo tak to przy na, trep, na torebki byś z nim latał. Także knujecie, knujecie, dalej knujecie i dalej opisujecie brednie. A, a jakoś, jakoś nie możesz nic pocelować, że, że jak gdzieś kłamie. Bo ja powiedziałem, ja się nie pomylę, bo ja, ja jeżeli mogę nie pamiętać, nie pamiętać, ale jeżeli nie pamiętam, to mówię, że nie pamiętam, a nie wymyślam cuda niewidy. Także wiesz, mówię, że nie współpracuję z psami wtedy, a, co, a komu dawałeś, kurwa, łapówki? Sam wiesz, że komu dawałeś i, i dalej, kurwa, dalej brniesz. Jesteście chuj warci. Tyle ci powiem w skrócie. Zapraszam jeszcze raz na jutro na godzinę szesnastą będzie puszczony ten program Kryminalnej Polski, Polski ten <clears throat> redaktora ten, Szatkowskiego. I, no i tam się też sporo dowiecie. Zobaczymy, co tam, bo to będzie zależało od was, czy będziecie chcieli dalej oglądać coś takiego, czy, czy nie. Bo to jest akurat, będzie, będzie Goebbels. No to zobaczymy, co on tam powie i jak to, jak to się, jak to się będzie dalej kręciło. Bo Piotrek twierdzi, że, że jak będzie, będzie zweryfikowane, bo oczywiście z, dostał zgodę na, na weryfikację sądu, znaczy akt sądowy. Także dużo tam powyłazi, podejrzewam. <laughs> Na różne tematy. No, także może być wesoło. Nie wiem. Nie wiem ile, ile, czy to, na ile to jest, wiesz, wszystko ten, no, skoro Masa twierdził, że to jest konfabulant, no to, to, to wiesz, tak grając w karty, to mówię, sprawdzam. Tak samo Szatkowski. I, i jeżeli oczywiście powiela to, że to jest konfabulant yy, yy, mięso, no to czemu nie, nie skasuje tych, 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 tych programów yy, yy, z tym, z Gebelsem? Czyli świadomie powiela yy, kłamstwo. No nie wiem, ja to tak rozumiem. A, a, a niektórzy, bo to przecież to nie jest chyba opowieść o, yy, z, z tego typu mchu i paproci, bajeczki, tylko to jest jakaś opowieść yy, o, o tym, co było. I jeżeli, jeżeli ktoś jest konfabulantem, no to powinien zamknąć dupsko i iść po, gdzieś tam, usiąść sobie spokojnie przed telewizorem, pooglądać jakiś film, nie wiem, żeby się wkurwić, to może te informacje, bo tam <laughs> dużo jest jakichś bredni. No, także y, zapraszam jutro, wszystkiego dobrego, pole, y, pozdrawiam sportowych zakapiorów, no i co, zobaczymy na co, co będziecie mieli jakie pytania, bo oni tam y, może być zrobiony live i na żywo zadawać mu pytania do bólu. Powiedział, że na pewno będzie odpowiadał. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.